Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy katolicyzm to chrześcijaństwo. Ja mam na imię Tomek, to jest kanał Kamyk w bucie. Zapinamy pasy i jedziemy. Rozważania rozpoczniemy od znalezienia źródła autorytetu dla jednych i dla drugich. Chrześcijanie wierzą w to, że autorytetem jest Biblia, jest Słowo Boże natchnione, które Bóg nam zostawił. Jest to kanon 66 ksiąg. Biblia jest kanonem zamkniętym, czyli nic do niego nie można dodać, nic od niego nie można zabrać i używamy jej do znalezienia odpowiedzi na nurtujące nas pytania teologiczne, życia chrześcijańskiego itd. Gdzie katolicyzm ma podobny pogląd na Biblię, ale dodaje do niej również tradycję katolicką i Kościół, czy urząd nauczycielski Kościoła i papieża. Tak więc mamy już jedną główną różnicę, różnicę autorytetu. Kolejną różnicą jest spojrzenie na, czy nauka tego, jak możemy znaleźć się w niebie, w jaki sposób człowiek zostaje usprawiedliwiony i może trafić do nieba. Chrześcijanie ewangeliczni czy protestanci wierzą, tak jak uczy Pismo Święte, że wiara w Jezusa Chrystusa, w to, co On zrobił na krzyżu. I tutaj chciałem, abyśmy zerknęli sobie na list do Rzymian, rozdział 4, werset 5 i 6. Gdy zaś kto nie spełnia uczynków, ale wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, wiarę jego poczytuje mu się za usprawiedliwienie. Jaki Dawid nazywa błogosławionym człowieka, któremu Bóg udziela usprawiedliwienia niezależnie od uczynków. Z tego fragmentu widzimy, że Bóg udziela usprawiedliwienia bez względu na uczynki, czyli tak jakby uczynki są wypadkową nawrócenia, są jakby owocem tego, że ktoś jest chrześcijaninem, gdzie Kościół katolicki uczy tego, że owszem, Jezus umarł na krzyżu, zapłacił za nas, ale my musimy również nadrabiać jeszcze dobrymi uczynkami i sakramentami, czyli jakby spojrzeć na to, że Jezus umiera na krzyżu, ale nie ma tych uczynków czy dobrego życia, no to nie jesteśmy w stanie zasłużyć sobie na niebo. Jeżeli byłoby to możliwe, że w jakiś sposób można byłoby zasłużyć na niebo, że można byłoby swoimi uczynkami czy dobrym życiem zasłużyć na niebo, to Jezus na darmo umarł. Więc tutaj jest rozdźwięk dosyć, dosyć spory. Kolejną różnicą, jaka dzieli chrześcijan ewangelicznych czy protestantów i katolicyzm, jest sposób modlenia się, czy raczej osoba, do której się modlimy, czy raczej nasz pośrednik między Bogiem a ludźmi. I tutaj Biblia w liście do Tymoteusza W rozdziale drugim, werset 5 mówi w ten sposób. Albowiem jeden jest Bóg, jeden jest też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Chrześcijanie przychodzą do Boga poprzez Jezusa Chrystusa, Jego Syna, a ich Zbawiciela. Gdzie z drugiej strony katolicyzm naucza, że należy modlić się nie tylko do Jezusa, ale też między innymi do innych ludzi, do zmarłych, do Marii, można modlić się też do Piotra, do Józefa, do aniołów, do różnych. Więc tutaj jest dosyć spory rozdźwięk. Chcę, aby wybrzmiało, że to wideo nie ma na celu mówienie, że poszczególna osoba jest nawrócona, czy nie jest, czy jest chrześcijaninem, czy nie jest, bo to ocenia Bóg. Jednak w dzisiejszym wideo chciałem, abyśmy zwrócili uwagę sobie na różnicę między właśnie chrześcijaństwem a katolicyzmem, bo jeśli ktoś chce nazywać katolicyzm chrześcijaństwem, no to musi odpowiedzieć sobie właśnie na te kluczowe pytania, czy musi znaleźć odpowiedzi na te kluczowe różnice. I tutaj nie da się stwierdzić, czy szeregowy, powiedzmy w ten sposób, szeregowy katolik to chrześcijanin, bo nie wiemy, w co on wierzy, ale wiemy, że czego naucza Kościół katolicki i wiemy, że ta nauka nie jest nauką chrześcijańską. Sam Kościół w swojej strukturze i nauce nie opiera się na wartościach chrześcijańskich. I to miałem na myśli w tym filmie. Tak więc zachęcam Was do zagłębienia się jeszcze dalej, poszukania sobie na przykład informacji o Soborze Trydenckim i o Soborze Watykańskim na przykład. No jest wiele, wiele ciekawych informacji, które myślę, że jeśli poszukasz odpowiedzi z otwartą głową, to je znajdziesz. Jeśli podobał Wam się filmik, łapka w górę, subskrypcja, to wiadomo. Zostawiajcie swoje pomysły na kolejne odcinki w komentarzach. Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!